Że tu jakaś nowa religia jest.
Jaka religia?
Nie wiem jaka, jakaś nowa.
Nowa religia?
Zobaczyć. Jakiegoś no, Boga albo co? Bo ja jeszcze nie widział.
Co ty pierdolisz, gościu? Po co tu w ogóle przyjechałeś? Widzisz, co tu jest dookoła?
Nie widzę. Jakiś pełno mutantów tu lata po lasach. Co tu się dzieje?
Właśnie. Nie jeden taki mógłby cię zjeść. Albo mnie. Ty Siodorowicz, towarzysz, weź lepiej tam spokojnie siedź. Złodzieju ty jeden. Masz jakąś broń?
Mam pistoleta, dostałem właśnie.
Czekaj, dodać butelkę, bo ktoś chciał ode mnie butelkę. Ty tak sam tutaj się kręcisz?
Pić mi się chce. Szukam moich znajomych, ale ich nie widzę.
Poratowałbym cię, ale nie mam czym. Jakich znajomych?
Jeden był czarny, mówiliśmy na niego Bambo.
Ale co, Afroamerykanin?
Tak, jakiś Afroamerykanin.
No to nieźle masz.
Tego nie znam, tego nie znam.
Gdzie się rosyjskiego nauczyłeś? To Kaukaz jesteś, a nie jakaś Japonia, co ty pierdolisz?
Bambo to ty? Nie, to nie Bambo, biali.
Что?
Ja piję.
Problem masz do białych, blядь? Jaki masz problem? Jaki jest twój problem, blядь? Podejdź mi to powiedz w twarz, blядь. Jaki jest twój problem?
Jaki problem? Ja nie mam problem, moja kolega był czarna, no. I było dwóch jeszcze biała.
Co mówisz z biali?
Bo on był czarny, a ty jesteś biały. Jego by od razu poznał, bo tutaj czarnych to tyle, co Azjatów pewnie.
No to... Słuchaj, nie dyskryminuj mi tutaj ludzi. Następnym razem pogadamy inaczej.
Spokojno, spokojnie.
Spokojnie, widzisz, że to jest Kaukaziec.
Tak, no. No.
Jakiego kazec?
Dobra, Kaukaziec. Idziemy polować na psy. Chyba że chcesz tu zostać.
Lata?
Masz coś do szycia?
A psy?
Do szycia?
A tam chłop ogony chce, ta?
No, do szycia butów.
Co wylewa woda?
Nie wylewa woda, tylko tobie daje woda.
Co mi tam wylewa?
Pij.
A może ona zatruta? A może nie, nie chcę, ja nie chcę, ja cię nie znam. Może ty tam nasikał wcześniej, co?
Może i nasikał.
Albo twoja...
Ale to jest najmniejsze twoje zmartwienie, jakbyś nie zauważył. Widziałeś, co jest dookoła?
Skąd ty ma ta butelka woda? Ja też chcę taka.
Butelka po woda, jak to butelka woda była? Mówiłem, żebyś pił.
Czy tam butelka szczocha?
Żadna butelka szczocha, butelka woda.
Ty kichnął?
Ja kichnął, jestem chory.
Zarażono człowieka.
Żebyś ty za chwilę w anomalii się wpierdzielisz i rozerwie cię na...
No to jaka anomalia.
Nie podchodź do pojazdów, są napromieniowane.
Gdzie te psy?
Ty myślisz, że na te psy wystarczy gwizdać? Czy ty jesteś poważny?
A na psa się co robi? Nie gwizdza?
Przecież to pierdolone mutanty, gościu!
Jakie?
U was na Kaukazie chyba wpierdalacie psy, z tego co się orientuję.
Kurczę, gołębia. Gołębia lepsza.
Nie wiem, czy to dobry pomysł tutaj się tak zapuszczać. Nie podchodź do pojazdów.
Wszystko w porządku.
Co to za zabudowanie? Idziemy tam? No, zwiedzamy.
Ja słyszał, że tu Można znaleźć coś cennego i się dorobić.
Ostrożnie.
Tylko dlatego tu przyjechał. O, tam.
Snorki, dasz radę? Dobrze strzelasz?
A ja. Tak nie najlepsza.
Jak nie najlepsza? To może się źle dla nas skończyć.
Toś ty masz taki automat, to tych pięciu rozwali jedną serię.
Skończy się magazynek.
A, nie ma druga?
Szukaj skrzynek.
Nie podchodź do mnie. Oj, oj, oj! Twój kolega!
Kurwa, strzelaj! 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 Ja pierdolę! Skąd masz to? Kaukaz, chodź.
<laughs> Znalazłem
Znasz ich?
Teraz wyciągnie strój z Wietnamu.
jakiś chłop. Jakiś chłop tam padł przede mną.
Czekaj, kurwa.
Gdzie oni są?
Ledwo co go poznał.
Czekaj, tu są te chłopy. Czekaj na nich. O, idzie.
Chińczyk?
O!
Chińczyk!
O, siemano.
No tak!
No mówiłem, że poznałem jakiegoś Kaukaska.
Nie.
O Boże, i jest i druga.
Dobra.
O, Japonia!
Ja...
A Bambo widzieli?
To idźcie, idźcie.
Przecież to zwykły Kaukazowiec.
Bambo dziś jest, tak.
Nie.
Trzymaj, weź sobie.
Dasz lornetka.
Akurat na twoje przeziębione gardło to będzie w sam raz. Śmiało, poczęstuj się. Aha, nie dla Kaukazańca, kiep, nie dla Kaukazańca. Oczywiście żartuję.
Co wam się stało?
Nie pytaj, co nam się stało.
Dobra, grzyb, kurwa, lis i śmiałkowy. Bo tu nie ma co się pierdolić w czasie, nie jest przedszkole, albo ruszamy, albo nie. Kupi mi ktoś fantę?
Dobra, dobra, kurwa.
Dzięki.
Chciał kupić, ale nie miał tyle rubla. Widzicie, jak tu powietrze jest? Jeszcze. Ojoj.
Dobra, kurde, kamyk cię uzdrowi, kamyk cię uzdrowi.
A, wczoraj mi nikt nie chciał uzdrowić też.
Ech.
To się tak nazywamy.
O, jestem.
Co jest?
Dziki. Dobra, chodźcie, ominiemy to dookoła. O, kolejne.
Czekaj, sprawdzę, czy czegoś nie ma.
Sobie te ręce od nich weźmiecie.
Kto to idzie?
To chyba ten, Nikodem. Tak, Nikodem, no. Weź Niko.
Stalkery.
Dobra, chodźcie.
Dobra, jesteśmy. Jak nowy?
Jak odczucia?
Jakie odczucia? Jak kurwa odczucia, stary? Ja tu cały czas kombinuję, jak się stąd wydostać. Masz może coś do picia? A gdzie tu spotkam wojskowego?
Ale nie da się tak no. Wojskowi to już dawno gryzą, tego to powiedzieć, już dawno zostali.
Ale czy wy jesteście poważni? Wybiliście wojskowych i myślicie, że rząd nikogo tutaj nie przyśle?
Nie przysyła to już nikogo blać.
No, żebyście się nie zdziwili.
To była ostatnia garstka. Ale dobra. Wiesz, co robili tu wojskowi? Zabijali stalkerów bez ostrzeżenia, strzelali bez ostrzeżenia do nas.
Ile ich tu jest?
O blać, ja serię mam.
A, paskudztwo.
Przecież u was na Kaukazie takie jecie.
Siema. No akurat do was idziemy. W sensie do wolności.
Priwiet, towarzysz.
Kolega jest chory i
No, a po co?
Dzień dobra.
Priwiet, priwiet.
Nabył jakieś lekarstwa dla tego Japońca? Bo chory jest.
A poproszę, zapłacę wszystkie pieniądze, co ma, obyśmy wyleci.
No to zależy, czy nie ma części mutantów.
Parowa.
Ja też.
A,
Ja też bym chciał.
jakieś mnie ugryzł, chyba.
O, kimer.
Dam ci nóżkę, trzyma.
Dzięki. Kto tu strzela?
O blać.
Kurwa!
O nie!
Chyba czysto.
Ja pierdolę.
No i tutaj jest woda.
Gdzie?
Derek.
No.
Strzały było słychać z naszego posterunku, tego drugiego. Na dachu możecie, na dachu rozpalić.
Dawaj te artefakty. No to kurwa pojemnik mi daj, no przecież nie będę w tego łapy brał.
Już ci trochę lepiej?
No chuja.
Co to robi? O!
Chińczyk!
No patrz.
Słucham?
Ciąg, ciąg, chodź do góry tutaj.
O może, już
Ty skurwysynu.
A ty stalker jak się nazywasz? No i co robisz w zonie?
Ogólnie jestem Daniel Karpov.
Co się kurwa skułeś?
Kurwa?
I co, szukam w zonie, szukałem wrażeń.
A ty co wczoraj odjebałeś?
Ja cię wczoraj nie skułem, debilu jebany.
Wrażeń. Mam w Moskwie dobrze prosperującą firmę.
Ale cokolwiek zajebałeś, tylko się kurwa odkuj.
Trybie.
Albo miałem, bo patrząc na obecny...
Kurwa, oddawaj tego kałacha, debilu jebany.
Tylko się kurwa odkuj.
Dawaj tego kałacha, kondonie jebany.
Ja pierdolę.
Tylko się odkuj, to ci zajebie jeszcze raz.
Dawaj tego kałacha.
No spokojnie.
Co się tam stało?
Cisza to ma być, kurwa, na pokładzie.
Ja się odsuwam.
Ja.
Tam...
Rozmawiam chyba, nie?
No i wynająłem, wiesz, ogólnie słyszałem o zonie, niby były jakieś zdjęcia, niby po internecie latały jakieś filmy.
Kurwa, czemu żeś mi wyjebał, kurwa?
Ale szczerze myśląc...
Wiesz...
No i tak to czasami u nas jest.
Właśnie dobra wolność, widza.
Jak się za dużo jara.
Wszyscy mają wolność słowa.
No i wracając do tego momentu, już nie wiem, w którym byłem, w którym się zgubiłem. Mam przedsiębiorstwo, mam pieniądze.
W tych to jest biała strefa.
Tak,
Będąc kiedyś przejazdem w restauracji, siedział jeden taki chłop, co zaczął wygadywać, że był w zonie.
czarnej.
I mówił, jaka to zona niestraszna.
Miał.
Podawał się za byłego wojskowego. No i wiesz, pomyślałem, że to może być przygoda życia. Ta zona cała to jest ściema, że robią tutaj naukowcy po prostu jakieś te eksperymenty, jakieś wybuchy jądrowe kontrolowane w ten deseń. No i postanowiłem, pomyślałem, że to może być dobry temat na zwiększenie, nie wiem, produktu, marki, rozumiesz? Tylko kręcę się tu z ekipą, nagrywam jakiś film, a jednak okazało się trochę inaczej.
Siema, weź sobie tą lodówkę jeszcze na...
Kontakt miałem w wojsku i przerzucili nas przez granicę, mnie i dwóch najemników, których miałem z polecenia.
Dzięki.
Ale totalnie poszło coś nie tak. Wojskowi na, powiedzmy, punkcie przerzutowym kazali nam się rozebrać z naszego ekwipunku, bo byliśmy dobrze przygotowani. Pukawki mieliśmy nawet lepsze niż wy, no ale widzisz, wyszło inaczej.
Nic mi chyba nie ty.
Mówili, że wszystko dojedzie do nas, ale tak niestety musi być transport zorganizowany. No i wiesz, no i rozdzielili nas. I nagle wysadził mnie jakiś chuj na pomoście. Widzisz, jestem jak jestem ubrany, kurwa, chłopie, ja w takich rzeczach codziennie nawet nie chodzę. Nawet jakbym miał wejść gdziekolwiek, to jakiś dramat. I powiedział, że mi się pierdolił, że nigdy stąd już nie wyjdę i mam zapomnieć o wszystkim. I pieniądze, i sprzęt, i ludzie przepadli.
Mogę coś do jedzenia Chińczyk.
Nie wiem, co z tymi dwoma wojskowymi w sumie byłymi najemnikami. Nie wiem, czy mnie wyruchali razem z wojskowymi, czy po prostu gdzieś tu krążą i nie mogę jeszcze ich znaleźć.
Jedzenie i picie.
No i tak to wygląda.
No, żyga.
A no nie.
Powiem tak, jak będziesz z nami żył dobrze, to i będziesz miał więcej o wiele niż inni stalkerzy.
Jezu, i coś.
Nie masz się
Stalkerzy, którzy z nami ciągle współpracują, to do tego też możemy porozmawiać, jeśli chcesz na osobności. To biegają w dobrym sprzęcie i mają się dobrze.
Rozumiem. Rozumiem. Ogólnie ta nowa rzeczywistość na razie mnie przerasta. Nie wiem, czy jestem gotów w ogóle.
O kurwa.
Ale my nic większego nie wymagamy, oprócz tego, żebyś tu był dla nas lojalny.
Wiesz, bo nie wziąłem kurwa skoci.
My nie jesteśmy jakimiś bandytami albo kurwa chuj wie kim.
Nie mam. Nie mam już, wiesz? Słyszałem całą.
Na razie to staram się tylko przeżyć.
Dzięki.
Bo broń to wiesz, kiedy trzymałem ostatnio? Na strzelnicy. Na strzelnicy, a to kurwa jakieś mutanty. Jak wczoraj zobaczyłem, to myślałem, że padnę. Łapy mi się trzęsły, teraz już trochę jest lepiej, ale...
Dramat, gdyby nie tych kilku chłopów, no to byłoby źle ze mną. No trochę mnie uratowali. Oprócz tego Kaukaza. Kaukaza pierwszy raz widzę.
Nie chciał wierzyć.
W dupie to mam, co wy mówicie, ja bym się wódki napił.
O, i to jest jakiś pomysł.
Ja to bym zeżarł coś, bo <coughs> zaczyna mnie dusić mocniej.
Bo mi się źle...
Czego wam potrzeba?
Nie wiem, cały czas się źle czuję.
Masz wodę, kurwa? Bo ja nie wiem, co się dzieje, ja żygam się, a ja nie mam
To te teraz ale to nie żryj, nie żryj. A jak masz żreć, to powoli, a nie.
Malutko, ja akurat nie żrę, bo i tak nic nie ma już.
Ja tu będę z boku stać.
Kaukaz, skąd masz taką kominiarę?
A dali mi tutaj panowie.
Może byś mi oddał co nieco.
A i masz, bo...
Czapkę, czy cię popierdoliło? Strzelbę mi oddajesz?
A masz i nie narzeka. Masz i nie narzeka.
Od razu lepiej. Masz jeszcze coś? Nie.
Jest.
Ma być dzisiaj żywy list, kurwa.
Czekaj.
Normalnie prawa.
Słuchajcie, wy podobno jesteście nowi w zonie, tak?
Jedna osoba, jedna osoba.
Tak.
Aha.
Dzielicie się jak dzielicie się jak uznajecie.
Słyszeliście co nieco o nas, czy nie?
A o wolnościach?
Ma być kurwa złapany, mam to w kto go złapie, kto
No tak.
Ktoś mi mówił, że mam powiedzieć tak, jak mi powiedział?
ma być złapany, przyniesiony tutaj, kurwa. Bez broni, ma być rozbrojony, ma być rozbrojony, broni,
No mów.
Że jesteście non-stop napruci.
cokolwiek sobie bierzecie, bo oddajecie nam, jak oddajecie nam, to równa się to większa zapłata.
No i co, no i... To źle?
Jak utrzymujecie.
No chyba, nie wiem szczerze. Ja nie wiem jak... Ja nie wiem, czy ja zaraz nie umrę. Ja bym nie potrafił.
Jak strzelnie strzelacie, to chyba dalej nie jest źle.
Trzymaj, trzymaj tu.
Tak, macie takie anomalie. Musicie mieć taki detektor i pojemnik na te artefakty.
Jovan,
Hmm.
Wtedy łapiecie artefakt, przynosicie dla
A.
macie złapać lisa za wszelką kurwa cenę, rozumiesz?
nas i my płacimy bardzo dobre siano za to.
Dobra.
No dobrze,
Bo niektóre artefakty są życiodajne i na przykład wbijają ci radiację, albo nawadniają cię, albo takie rzeczy.
Więc
O.
To brzmi dobrze. Nawet lepiej niż te pierdolone mutanty.
A
Ty
Oczywiście, że tak, nie marnujesz amunicji i nie
leczą z wirusów?
we dwójkę, teraz papier, kamień, nożyczek, to
psujesz broni.
No ale skoro to brzmi bardzo dobrze, aż
Co mówisz jeszcze raz?
Wyleczą mnie z wirusa, który jestem ciągle chory.
zbyt dobrze. W czym haczyk?
we dwójkę, kurwa, i będzie kit.
Jaki haczyk? Nie ma żadnego haczyka, no anomalie są, no w sumie jest, anomalie są kurwa po prostu niebezpieczne, ale to jest bardzo łatwe. Po prostu musisz podejść, nie możesz w nią wejść, no kurwa, to pikać ci będzie, jak ci będzie pikać taki dekoder, taki kurwa, zaraz do
Jak ja nawet licznika nie mam ani nic.
Widział, jak oni wczoraj to robili.
tego przejdziemy. To nie jest trudne, naprawdę. Zapytacie się tego Nikodema czy kogokolwiek, oni wam pokażą, o co chodzi.
Masz kurwa nie
Zarobki są naprawdę dobre, bo taki Borys ostatnio przyniósł dla nas kurwa z 20 artefaktów, to mu zapłaciłem 70 tysięcy.
Kurwy,
O Boże, dużo. Ja to myślę, że my mimo wszystko jesteśmy wam winni nawet więcej niż
70 tysięcy?
co odpierdalacie?
przysługa, bo
Właśnie.
Daliście nam ubrania, daliście nam leki.
Nie, nic nie mów, kurwa. Nic nie mów. Jesteśmy takimi samymi stalkerami jak wy.
No, a propos leków, nie, żebym był...
Co tu kurwa podsłuchujesz do chuja?
<laughs> Dokładnie. Muszę iść chyba po...
No masz takiego kołacha dojebanego.
Ja pierdolę, co to jest?
Xavier to nasz
No to jest piesek, to jest Fatih,
Dziękuję.
Spoko.
ładny, co?
Ty, Siergiej, mamy amunicję do tego, do 5,45x39.
Ja
O Boże.
Do baru.
Sołtys! Kurwa.
Jeszcze jeden na ulicy.
A ty wziąłeś ten sprzęt kurwa od Giewonta, czy nie? No, no dobra, ja mam też w plecaku moje.
Dawaj Kaukaz.
A mówiłem do tego debila, kurwa, wejdź kurwa do góry. A nie, ten kurwa będzie stał na dole, kurwa, i będzie zgrywał bohatera.
Nie, nie potrzebuję.
Kurwa, co jest?
Uważajcie.
Ja pierdolę.
Nie, nie ruszaj się, nie ruszaj się, na razie.
Co to kurwa jest?
Idź tutaj, w naszą stronę, w naszą stronę chodź.
No ale nie pika.
Bo tutaj jest bardzo dużo tego. Uważajcie, patrzcie, tu już macie jedną blisko, tam macie drugą dalej, dalej trochę.
Nic mi nie pika.
To chyba pusto, chyba tu nic nie ma, kurwa.
A ten ogień to co to było, kurwa? Pierd z tego kibla, tak?
To anomalia.
Ty pika coś.
PDA było, to PDA.
Kurwa! Ja pierdolę.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się, kurwa, nie ruszaj się, uważaj!
Co jest?
Chodź się, chodź w naszą stronę.
Kurwa! No nie... Co jest?
Nowy ziom na pokładzie, panie.
Czysty.
Tak. Śmiało, śmiało.
Dobra, wyjdę sobie na dach, dzięki.
No, powodzenia.
No oby, oby.